Cześć, witajcie w kolejnym filmie. Dzisiaj Was zapraszam na domowe spa. Na górze jest impreza, dlatego też stwierdziłam, że no, będzie mi potrzebna ta maseczka, żeby jutro rano w miarę wyglądać, bo pewnie się nie wyśpię. Niestety mam takich durnych sąsiadów, że robią imprezę non-stop, więc to wiecie jak to jest, czasami to może po prostu irytować, więc maseczka na pewno mi umili ten czas. Natan jest poza domem, więc stwierdziłam, że po prostu Wam nagram spa. Niestety jeszcze się nie doprosiłam, żeby moje światło działało w łazience, więc to przednie przynajmniej, które mi pomaga robić takie właśnie filmiki, więc dzisiaj Wam robię tutaj. No i przetestujemy sobie rzeczy, które mi przyszły od marki L'biotica, bo pokazywałam Wam na Instagramie, że kilka kosmetyków um, mogłam jakby wybrać sobie, więc dla mnie to jest jakby <laughs> możliwość oczywiście przetestowania dla Was produktów i zafundowania sobie um, domowego spa, które wiecie, ja bardzo lubię i mam nadzieję, że Wy też, bo często dostaję od Was takie ciepłe komentarze, że kciuk w górę za spa domowe, więc jak najbardziej Wam takie filmy chętnie robię. I dzisiaj przetestujemy sobie maseczkę Active Gold rozświetlającą, wygładzającą. Nadaje efekt rozświetlenia skóry, hamuje proces powstawania zmarszczek, stymuluje produkcję kolagenu i elastyny, głęboko nawilża i odżywia skórę, więc taką maseczkę w płachcie Wam pokażę. I wydaje mi się, że tutaj mamy dwie części maseczki, więc zaraz po prostu <laughs> nałożymy to sobie. I tutaj mam rozświetlające płatki pod oczy z drobinkami złota. One mają rozświetlać skórę pod oczami, redukować oznaki zmęczenia, poprawiać jędrność skóry. No i myślę, że no coś takiego by się przydało. Dzisiaj mam tylko krem B B doktor G Brightening Balm i powiem Wam szczerze, że go dzisiaj nie przypudrowałam, no jak najbardziej róż mi się trzyma. Jest taki, powiem Wam tak, fajny, naturalny makijaż. Miałam dzisiaj ciemniejszą szminkę, ona mi tutaj jakby zeszła, zostały resztki, więc no to jest taki naturalny makijaż, myślę, że będzie też łatwy do zmycia. No i zaraz pokażę Wam, co najpierw robię, jeżeli przygotowuję się do domowego spa, czyli nałożenie właśnie tych cudeniek. Dzisiaj mam ochotę na odrobinę luksusu, więc sięgam po moje dwa ulubione produkty, a, które są generalnie kupione z próżności kobiecej, chyba wydaje mi się, czyli Dior i markę Lancome. Um, I ja tradycyjnie mieszam te dwa produkty, nakładam na skórę twarzy, um, tak aby wszelki makijaż po prostu um, zmyć e, z naszej skóry twarzy, żeby ją oczyścić dogłębnie i um, sekretem tego, żeby nie mieć właśnie suchych skórek, żeby ta skóra była gładka, szybciej wchłaniała jakby kosmetyki, jest oczywiście przyłożenie ciepłej ściereczki i um, oczywiście gorącej, ja bym powiedziała, że nawet czasami gorącej, żeby właśnie to wszystko, um, te wszystkie zanieczyszczenia um, wyszły z porów i generalnie się oczyściły, więc taką ciepłą ściereczkę sobie przykładamy kilka razy i delikatnie tutaj masujemy naszą skórę, aby była oczyszczona i też ładnie, żeby był zdjęty nasz makijaż. Więc to jest pierwszy krok, który robię, jeżeli chodzi o przygotowanie skóry do kolejnych produktów. Aby nam się szybciej wchłonęła maseczka, e, warto zrobić peeling, no, myślę, że dwa, spokojnie trzy razy w tygodniu. Ja robię co drugi, trzeci dzień. E, Też staram się o tym pamiętać, aby skóra właśnie była gładka, e, mniej problematyczna, ponieważ wtedy pojawia się nam mniej niedoskonałości, skóra jest wygładzona. Natomiast um, są podzielone głosy, czy można robić peeling codziennie, czy um, jakby sobie tutaj mm, poprzestać na dwóch peelingach w tygodniu. Dajcie znać, co sądzicie, może tutaj jest też wśród Was dermatolog, czy osoba, która zajmuje się jakby skórą od dawna i jakby co poleca, tak? Przy oczywiście skórach wrażliwych wiadomo, że używamy peelingów enzymatycznych, czy też jakby sięgamy po peelingi drobnoziarniste po prostu rzadziej. Ja uwielbiam peelingi solne i tutaj mam też peeling od Bani Agafii. On ma bardzo fajną taką przyjemną konsystencję, jednocześnie bardzo ładnie też skórę peelinguje, więc nakładam sobie peeling, delikatnie masując moją skórę twarzy, tak żeby też nie była podrażniona. I pamiętamy, że przy problematycznej skórze, tak jak Wam wcześniej powiedziałam, używam peelingów enzymatycznych, ponieważ nie roznosimy wtedy niedoskonałości, jeżeli oczywiście takie posiadamy przy skórze wrażliwej. Natomiast jeżeli właśnie używamy peelingów drobnoziarnistych, to robimy krótki dosłownie masaż w takich, w takich miejscach typu czoło, nos, broda i generalnie też staramy się omijać jakby te miejsca, gdzie występują niedoskonałości, żeby po prostu ich nie roznosić, nie rozdrapywać i też nie podrażniać, bo wtedy wiadomo, że to kończy się, no nie powiedziałabym, że najlepiej. Natomiast delikatny peeling, ja wolę peelingi solne do twarzy, nie wiem jak Wy, dajcie znać. Natomiast e, uważam, że wtedy te peelingi mają lepszą konsystencję, lepiej się rozprowadzają i e, moim zdaniem też e, jakby są e, przyjemniejsze w użytkowaniu. No i przy okazji bardzo często zostaje mi taki słony posmak na ustach. E, I propos peelingu ust, e, jeżeli używacie często matujących szminek, to pamiętajcie, żeby właśnie troszeczkę przejechać sobie po ustach tym peelingiem i speelingować troszeczkę usta, żeby one były bardziej takie jędrne, nieprzesuszone. <laughs> Więc jakby pamiętamy zawsze o partii ust również. Troszeczkę mam zaczerwienioną skórę, ale myślę, że to jest normalne. Skóra nie wygląda na bardzo, bardzo podrażnioną. I aby nam się kosmetyk lepiej wchłaniał, to nałożę kilka kropel emulsji. To jest akurat marka doktor G, ją dobrze znacie, u mnie pojawia się praktycznie non-stop. Bardzo lubię tą emulsję i przed nałożeniem maseczki zawsze lepiej sobie właśnie emulsję czy jakąś wodę różaną nałożyć, żeby po prostu te kosmetyki się lepiej wchłaniały w naszą skórę, więc delikatnie ją wklepuję i przechodzę do nakładania tej maseczki. Jestem jej bardzo ciekawa, bo powiem Wam szczerze, jestem raczej fanką koreańskich kosmetyków i też widzę, widzę różnicę po na przykład maseczkach ślimakowych, ale Ja jak najbardziej zawsze daję tutaj um, szansę polskim markom i bardzo często mi się one sprawdzają, bo też dużo o nich czytam. Czytam też opinie dziewczyn. No i zobaczymy tą maseczkę. Ogólnie dosyć śmiesznie wygląda, bo jest, widzicie, podzielona na części. Powiem Wam, że bajer. Więc pierwszą część sobie nałożę. O, zobaczcie, trzeba, ta, ona jest oddzielona takimi właśnie foliami. O. No, to jest coś, co lubię. Takie fajna taka konsystencja żelu. Tutaj muszę sobie trochę przekręcić. No nie wiem, czy, nie wiem, czy się będzie trzymać, ale na razie wygląda super. Wygląda, wyglądam jak um, Iron Man. Nie wiem, jakiś super bohater z Marvela. Znowu wyglądam jak Marvel. Ale kupiłam też maseczki e, takie przypominające zwierzątka, więc też Wam na pewno zrobię spa. Myślę, że to będzie ciekawe. I gdzie to są te oczy? Okej. Okej, oczy są. Nos jest. I ona się musi generalnie chyba zazębić. O. Ale super się nakłada. Powiem Wam, że idealnie wygląda. No, teraz to... Jak będą, um, dajcie znać, jak będą um, jakieś, um, jakiś casting do Gladiatora, to idę. Ale powiem Wam, że ta maseczka jest super. Nie miałam jeszcze takiej maseczki. Ja wiecie, że dużo, dużo kosmetyków testuję z takimi różnymi bajerami. O, świetnie wygląda. Bardzo mi się podoba. Dobra dziewczyny, ja wracam za, no myślę, że pół godzinki. Pokażę Wam się po tej, po tej maseczce i nałożymy sobie później płatki pod oczy z drobinkami złota. Ja dzisiaj jadę na full, więc ona mi się generalnie tutaj... O! Pewnie tak to powinno wyglądać. No, więc robimy sobie w takim razie domowe spa. Dobra, sprawdzimy sobie efekty. Zdejmę Wam tą maseczkę, bo trzymałam ją tak około dwudziestu minut. I też przy okazji sobie jeszcze raz włożę do tego płynu, żeby ją użyć drugi raz, bo jak wiecie, często maseczki można użyć spokojnie, takie w płachcie dwa razy. E, więc sobie to zdejmiemy. Jak widzicie, skóra jest też bardzo wygładzona. Generalnie możecie wklepać to, co zostało po maseczce. I nałożę Wam te płatki.
W ogóle mam wrażenie, że nałożyłam sobie taki wyrównujący podkład, bo skóra jest bardzo ładnie ujednolicona. E, I nałożymy sobie, e, te płatki rozświetlające. One generalnie mam wrażenie, że mają taki proszek rozświetlający, takie drobinki. Więc sobie nałożymy i w ogóle tak się przyklejają dosłownie. One Wam nie, nie zlatują, przyklejają Wam się do skóry pod oczami. I zaraz sobie zobaczymy, jakie będą efekty. Pokażę Wam się za kolejne dwadzieścia minut i Wam omówię te produkty. Ale generalnie, jeżeli chodzi o maseczkę, to jestem zadowolona, bo się ładnie trzyma na skórze. Możecie sobie robić tak naprawdę wszystko, co chcecie w międzyczasie. Em, I widać, że ona bardzo ładnie też wygładza i napina skórę, bo nie jest taka właśnie zmęczona, obciążona. I jest taka jędrna, e, i nie jest to taka mokra. Może dla osób, które nie lubią takich właśnie maseczek w płachcie, takich mokrych, e, coś takiego będzie, e, fajnego. No to jest taki fajny glut po prostu. Więc sobie to po prostu włożymy i na dwadzieścia minut jeszcze wklepę sobie właśnie, em, te płatki pod oczy. To jest w ogóle świetne na wyjście, ponieważ macie wtedy jędrną, nawilżoną skórę i tak właśnie uniesioną, więc takie maseczki na przykład ze złota, e, fajnie sobie użyć właśnie przed jakimś wyjściem, przed jakimś weselem, e, więc na pewno sobie, e, zostawię ją jeszcze w lodówce i właśnie przed jakimś wyjściem ją nałożę. Więc za dwadzieścia minut do Was wracam, zobaczymy jak, em, te płatki, ale myślę, że ta maseczka jest zdecydowanie godna uwagi i chętnie ją jeszcze raz użyję. Ok, już się ściemnia, więc zdejmuję płatki, dwadzieścia minut minęło i powiem Wam, że wow, skóra jest bardzo wygładzona pod oczami. Naprawdę jestem zaskoczona w ogóle jakością tych kosmetyków. Bardzo ładnie tutaj kość, ym, policzkowa jest rozświetlona. Em, także powiem Wam szczerze, że te produkty od L'biotici są naprawdę fajne. Ja nie widzę i w ogóle skóra jest tak komfortowo napięta, bardzo ładnie rozświetlona. Ja jestem zadowolona. Więc ostatnim kosmetykiem, który będę używać, to będzie mój, e, ślimaczany krem. Ja w ogóle powiem Wam szczerze, że właściwości ślimaka doceniłam z czasem, e, ponieważ widzę, że moja skóra jest bardzo ładnie ujednolicona. Takimi maseczkami też oczywiście sobie, e, dodaję po prostu też później blasku, ale generalnie śluz ślimaka jest bardzo tutaj regenerujący, działa fajnie na naszą skórę i widać w ogóle to wygładzenie skóry. Em, więc jak najbardziej Wam, e, polecam, także dajcie znać, czego używałyście, ma taką fajną żelową konsystencję. A propos płatków, e, czy maseczki, jak najbardziej mogę Wam polecić. No zobaczcie, skóra się w ogóle nie świeci, a mam wrażenie, że zaraz po prostu nałożę krem, więc jest to super, to są super produkty na na przykład jakieś większe wyjścia, e, gdzie chcecie, żeby Wasza skóra po prostu była jędrna, ładnie też napięta, miała ładny koloryt skóry, była też wyrównana. No i zobaczcie, jakbym teraz nałożyła sobie jakiś krem nawilżający i nałożyła podkład, to skóra by naprawdę wygląda no rewelacyjnie moim zdaniem. Także, e, dajcie znać, czy spa Wam się podobało. E, ja się na tym moment z Wami żegnam, no i do zobaczenia w kolejnych filmach. Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnych filmikach. Pa, pa!